Dzień dobry, ziemniaki. Ziemniaki. <laughs> Nakręciłem pewnego czasu filmik, że każdy może ziemniakiem być. Ziemniaki mieć i sadzić we worku. Możecie te, znaczy we worku, no nie? To normalnie ziemia i ziemniak. I chcę wam pokazać, że to działa. Sam do końca nie byłem przekonany, że myślałem, że będą ograniczone we wzroście, a one szaleją, naprawdę. Te ziemniaki po prostu szaleją. I najlepsze jest to, że możecie to zrobić wszędzie, na działce, na parapecie, znaczy parapet to zarwiecie, na tym, jak balkonie, na balkonie, w bloku możecie to robić i macie własne ziemniaki, a nie ma nic lepszego niż własny ziemniaczek z własnej hodowli. Zresztą wszystko jest lepsze praktycznie z własnej hodowli i tylko nie dlatego, że faktycznie uważam, że to lepiej smakuje, tylko że no wiecie, macie taką świadomość, zrobiłem to. Mam jedzenie, wyprodukowałem sam. No dobra, nic, w sumie nie przedłużajmy, bo to jest film o ziemniakach, na miłość boską. Przejdźmy do samych pyrków. O, i to są pyry. Pamiętacie je? Tak, to były same worki. To jest worek z ziemią po prostu dla tych, co nie oglądali, jak sadziłem. No z drugiej strony to się nie dziwię, że nie oglądaliście, no bo to jest po prostu sadzenie ziemniaka, nie? Wkładacie ziemniaka do wody, ziemi. Ale to, co chcę wam pokazać, to patrzcie, kurczę, przecież normalnie, no, to wygląda, jakby w ogóle nie było ograniczone w wzroście. To jest normalny worek po ekogroszku, wsadzone, tam jest ziemia i jest stonka ziemniaczana. Patrzcie na tego drania, gdzie to? Tu, widzicie? Kurde. Niedobrze. Zeżre mi ziemniaczka. O, tam, tutaj operuje słońce i te ziemniaki są pokurczone dosyć, więc na te nie patrzcie, ale te tu, bajka. I najfajniejsze jest to, że co? Najfajniejsze jest to, że macie ziemniaki, macie możliwość hodowania ziemniaków tak naprawdę wszędzie, bo jeśli mi się udało, gdzie totalnie to olałem, wsadziłem tego ziemniaka do worka, nawet nie podlewałem, to no, come on, to się uda. To znaczy, no jasne, w bloku musicie to podlewać na balkonie, no bo pewnie macie ograniczone od deszczu. A u mnie to wystarczy deszcz i działa, więc spoko jest. Już nie przedłużając, bo pewnie wchodzicie na YouTube'a, żeby poglądać śmieszne koty albo inne dziwne rzeczy, a nie ziemniaki we worku. Ale jeśli chcecie, no to polecam. Możecie to zastosować na zimę. Będziecie mieć te nowalinki, Jezu, chyba nowaliki to się mówi. O, nowaliki. Będziecie mieć takie ładne ziemniaczki wiosną, bo teraz to już za późno. Ale no polecam i tyle. Mi się udało. A tylko wystarczy ziemię mieć z ogrodniczego i ziemniako jednego. Dobra, elo, na razie, cześć.